W dzisiejszym świecie pełnym niepokojów i wyzwań często szukamy ochrony i błogosławieństw dla siebie i naszych bliskich. Święty Benedykt z Nursji, wielki patron Europy i założyciel monastycyzmu zachodniego, pozostawił nam bezcenne dziedzictwo duchowe, które przez wieki niesie pokój i ochronę milionom wiernych na całym świecie. Jego medalik, znany jako medalik świętego Benedykta, to nie tylko symbol wiary, ale potężne narzędzie duchowej ochrony, które może przemienić nasze życie i dom w prawdziwą świątynię Bożej miłości. Kiedy wkraczamy w nowy miesiąc, szczególnie w lipiec, miesiąc poświęcony temu wielkiemu świętemu, warto zastanowić się nad mocą jego orędownictwa i sposobem, w jaki może on wpłynąć na nasze codzienne życie. Święty Benedykt żył w czasach, gdy świat przechodził przez ogromne przemiany i niepokoje, podobnie jak dzieje się to dzisiaj. Urodził się około 480 roku w Nursji, w rodzinie szlacheckiej, ale już w młodości poczuł powołanie do życia kontemplacyjnego i służby Bogu. Jego życie było świadectwem głębokiej wiary i zaufania boskiej opatrzności, nawet w obliczu największych trudności i pokus. Benedykt rozumiał, że prawdziwa siła nie pochodzi z bogactwa czy władzy ziemskiej, ale z głębokiej relacji z Bogiem i całkowitego oddania się Jego woli. To właśnie ta postawa całkowitego zawierzenia Bogu stała się fundamentem jego duchowości i źródłem niezliczonych cudów, które towarzyszyły jego życiu. Medalik świętego Benedykta, który nosimy jako znak waszej wiary i prośby o ochronę, zawiera w sobie głębokie znaczenie duchowe, które sięga samych korzeni chrześcijańskiej tradycji. Na awersie medalika widnieje wizerunek świętego, trzymającego krzyż w prawej ręce i regułę w lewej, symbolizując jego rolę jako duchowego przewodnika i nauczyciela. Otaczają go słowa Eius in obitu nostrum praesentia muniamur, co oznacza niech jego obecność broni nas w godzinie śmierci. Te słowa przypominają nam, że ochrona świętego nie ogranicza się tylko do życia doczesnego, ale rozciąga się na całą wieczność, dając nam nadzieję i pokój w obliczu największej tajemnicy ludzkiego życia. Rewers medalika jest równie bogaty w symbolikę duchową i zawiera słynny napis Crux Sancti Patris Benedicti, Krzyż Świętego Ojca Benedykta oraz Crux Sacra Sit Mi Lux, niech Święty Krzyż będzie moją światłością. Te modlitwy wyryte na medaliku stają się naszą codzienną ochroną i przypomnieniem o mocy Krzyża Chrystusowego w naszym życiu. Każdy z tych napisów niesie w sobie głębokie przesłanie o sile wiary i znaczeniu krzyża jako źródła światła w ciemnościach tego świata. Kiedy nosimy ten medalik lub mamy go w naszym domu, stajemy się uczestnikami tej samej mocy duchowej, która chroniła świętego Benedykta i tysiące jego naśladowców przez wieki.
Moc medalika świętego Benedykta została potwierdzona niezliczonymi świadectwami wiernych na przestrzeni wieków, którzy doświadczyli jego ochrony w najtrudniejszych momentach życia. Historie opowiadają o ludziach, którzy zostali uchronieni przed wypadkami, chorobami, złymi mocami i wszelkiego rodzaju złem dzięki wierze w orędownictwo świętego Benedykta. Nie są to jedynie legendy czy pobożne opowieści, ale rzeczywiste świadectwa mocy Bożej, która działa przez wstawiennictwo tego wielkiego świętego. Każde z tych świadectw przypomina nam, że Bóg nieustannie działa w naszym życiu, często w sposób, którego nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć, ale zawsze z miłością i troską o nasze dobro.
W naszych czasach, gdy jesteśmy bombardowani negatywnymi wiadomościami, stresem i lękami o przyszłość, medalik świętego Benedykta staje się prawdziwą tarczą duchową, która chroni nas przed destrukcyjnymi wpływami świata. Nie chodzi tutaj o magiczne myślenie czy przesądy, ale o głęboką wiarę w moc Bożą, która działa przez wstawiennictwo świętych. Święty Benedykt, jako patron dobrej śmierci i ochrony przed złem, staje się naszym duchowym przewodnikiem, który pomaga nam zachować spokój i zaufanie Bogu, nawet w najtrudniejszych chwilach. Jego medalik przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach, ale mamy potężnego orędownika w niebie, który nieustannie wstawia się za nami przed tronem Bożym. Modlitwa do świętego Benedykta nie jest jedynie prośbą o ochronę, ale także wyrazem naszej wiary w boską opatrzność i pragnieniem życia zgodnego z wolą Bożą. Kiedy zwracamy się do tego świętego z naszymi troskami i prośbami, jednocześnie otwieramy nasze serca na działanie łaski Bożej w naszym życiu. Święty Benedykt, który całe swoje życie poświęcił szukaniu Boga i służbie braciom, staje się dla nas wzorem tego, jak powinniśmy żyć jako chrześcijanie. Jego przykład uczy nas, że prawdziwe szczęście i pokój pochodzą nie z zewnętrznych okoliczności, ale z głębokiej więzi z Bogiem i życia zgodnego z Jego przykazaniami. W dzisiejszych czasach, gdy wiele rodzin zmaga się z różnymi problemami i wyzwaniami, błogosławieństwo świętego Benedykta może stać się źródłem jedności i pokoju w naszych domach. Tradycja umieszczania medalika lub obrazu świętego w miejscach, gdzie mieszkamy i pracujemy, nie jest jedynie zewnętrznym gestem pobożności, ale wyrazem naszej wiary w to, że Bóg pragnie błogosławić nasze codzienne życie. Święty Benedykt jako patron rodzin i domów przynosi ze sobą ducha modlitwy, pokoju i wzajemnej miłości, które są fundamentem szczęśliwego życia rodzinnego. Jego obecność w naszym domu przypomina nam o ważności codziennej modlitwy, wzajemnego szacunku i życia zgodnego z wartościami ewangelicznymi.
Reguła świętego Benedykta, która od ponad 15 wieków kieruje życiem mnichów benedyktyńskich, zawiera w sobie bezcenne wskazówki dla każdego chrześcijanina pragnącego żyć godnie i w zgodzie z Bogiem. Jej podstawowe zasady, modlitwa, praca i życie wspólnotowe mogą zostać z powodzeniem zastosowane w życiu każdej rodziny i każdego człowieka. Modlitwa jako codzienne spotkanie z Bogiem, praca wykonywana sumiennie i z miłością oraz troska o bliźnich to filary życia chrześcijańskiego, które prowadzą do prawdziwego szczęścia i pokoju wewnętrznego. Święty Benedykt pokazuje nam, że szczęście i świętość nie są zarezerwowane tylko dla mnichów i nawonic, ale jest powołaniem każdego ochrzczonego. Gdy zastanawiamy się nad rolą świętego Benedykta w naszym życiu duchowym, warto pamiętać o jego szczególnej mocy w walce ze złem i pokusami. Tradycja Kościoła uczy nas, że święty ten ma szczególną łaskę pomagania tym, którzy zmagają się z różnymi formami duchowych ataków i pokus. Jego medalik, błogosławiony przez kapłana, staje się potężną bronią duchową, która pomaga nam zachować czystość serca i umysłu w świecie pełnym grzechu i pokus. Nie oznacza to, że życie stanie się łatwe i bezproblemowe, ale że otrzymujemy dodatkową pomoc i siłę do pokonywania trudności, które napotykamy na naszej drodze do świętości.
Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Bóg pozwala świętym wstawiać się za nami i pomagać nam w naszych codziennych zmaganiach? Czy nie wystarczyłoby zwracać się bezpośrednio do Niego z naszymi prośbami? Te pytania często pojawiają się w sercach wiernych, szczególnie tych, którzy dopiero rozpoczynają swoją drogę duchową. Odpowiedź na nie tkwi w samej naturze Kościoła jako wspólnoty świętych, gdzie wszyscy członkowie, zarówno ci na ziemi, jak i ci w niebie, są ze sobą połączeni więzami miłości i wzajemnej pomocy. Święci, którzy już osiągnęli cel swojego ziemskiego pielgrzymowania, nie przestają troszczyć się o nas, ale przeciwnie. Ich miłość i troska stają się jeszcze większe, bo są już całkowicie zjednoczone z miłością samego Boga. Dziękuję Ci, że zdecydowałeś się dołączyć do nas dzisiaj i poświęcić swój czas na modlitwę i refleksję. Jesteś teraz w kanale Świątynia Światła, miejscu, gdzie codziennie otrzymujesz modlitwy i błogosławieństwa, które mogą przemienić Twoje życie i napełnić je pokojem Bożym. To miejsce zostało stworzone z myślą o Tobie i wszystkich tych, którzy szukają duchowego pokrzepienia i wsparcia w codziennych zmaganiach. Tutaj znajdziesz nie tylko modlitwy i refleksje, ale także wspólnotę ludzi, którzy podobnie jak Ty pragną żyć bliżej Boga i doświadczać Jego miłości w swoim codziennym życiu.
Jeśli wierzysz w ochronę świętego Benedykta nad Twoim domem i rodziną w tym miesiącu, który się rozpoczyna, napisz to w komentarzach. Twoje świadectwo wiary może stać się źródłem nadziei i pokrzepienia dla innych, którzy również szukają Bożej ochrony i błogosławieństwa. Wspólne wyznanie wiary wzmacnia nas wszystkich i tworzy potężną sieć duchowego wsparcia, która przekracza granice czasu i przestrzeni. Kiedy dzielimy się naszą wiarą z innymi, nie tylko umacniamy własne przekonania, ale także pomagamy budować Królestwo Boże na ziemi poprzez świadectwo miłości i zaufania Bogu. Odpowiadając na wcześniejsze pytania o rolę świętych w naszym życiu duchowym, musimy pamiętać, że Bóg w swojej nieskończonej mądrości i miłości ustanowił wspólnotę świętych jako jeden ze sposobów okazywania nam swojej troski i miłości. Tak jak w rodzinie starsi członkowie opiekują się młodszymi i dzielą się z nimi swoim doświadczeniem, tak też w rodzinie Bożej święci stają się naszymi duchowymi przewodnikami i orędownikami. Święty Benedykt ze swoim bogatym doświadczeniem duchowym i głęboką znajomością ludzkiego serca potrafi zrozumieć nasze trudności i wstawić się za nami w sposób, który najlepiej odpowiada naszym potrzebom. Jego wstawiennictwo nie zastępuje naszej bezpośredniej relacji z Bogiem, ale ją wzmacnia i pogłębia. Medalik świętego Benedykta działa nie dzięki jakiejś magicznej sile tkwiącej w samym przedmiocie, ale dzięki wierze i zaufaniu, które wkładamy w Bożą moc działającą przez wstawiennictwo świętego. To nasza wiara otwiera drzwi lasce Bożej i pozwala jej działać w naszym życiu w pełni. Kiedy nosimy medalik lub umieszczamy go w naszym domu, czynimy to jako zewnętrzny znak naszej wewnętrznej postawy zawierzenia i prośby o ochronę. Bóg, widząc naszą wiarę i pokorne serce, odpowiada na nasze prośby w sposób, który najlepiej służy naszemu duchowemu dobru i zbawieniu. Czasami Jego odpowiedzi przychodzą w sposób, którego się spodziewamy, a czasami w sposób całkowicie nieoczekiwany, ale zawsze z miłością i troską o nasze prawdziwe szczęście.
Historia Kościoła jest pełna świadectw o cudownych interwencjach świętego Benedykta w życiu wiernych, którzy z wiarą zwracali się do niego o pomoc. Od ochrony przed katastrofami naturalnymi, przez uzdrowienia z chorób, aż po rozwiązanie skomplikowanych problemów rodzinnych, wszystkie te świadectwa mają jeden wspólny element – wiarę tych, którzy prosili o wstawiennictwo świętego. Nie oznacza to, że każda nasza prośba zostanie spełniona dokładnie tak, jak sobie tego życzymy, ale że Bóg zawsze nas wysłuchuje i odpowiada w sposób, który najlepiej służy naszemu wiecznemu dobru. Czasami Jego odpowiedź brzmi tak, czasami nie, a czasami poczekaj, ale zawsze jest podyktowana nieskończoną miłością i mądrością.
W kontekście naszego codziennego życia modlitwa do świętego Benedykta może stać się źródłem siły i pokoju w najtrudniejszych momentach. Kiedy czujemy się przytłoczeni problemami, gdy lęk o przyszłość paraliżuje nasze działania lub gdy czujemy się duchowo słabi i bezbronni wobec pokus, wtedy właśnie wstawiennictwo tego wielkiego świętego może przynieść nam ukojenie i wsparcie. Jego życie, pełne trudności i wyzwań, ale także głębokiej wiary i zaufania Bogu, staje się dla nas mapą drogową pokazującą, jak można żyć godnie, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Święty Benedykt nie obiecuje nam łatwego życia, ale pokazuje, że z Bogiem każde życie może stać się piękne i pełne sensu. Rozważając znaczenie tego miesiąca poświęconego świętemu Benedyktowi, warto zastanowić się nad tym, jak możemy głębiej włączyć jego duchowość w nasze codzienne życie. Nie chodzi tylko o noszenie medalika czy odmawianie modlitw, choć i to ma swoje miejsce, ale o przyjęcie postawy życiowej, którą reprezentował święty. Życie w poszukiwaniu Boga, troska o bliźnich, rzetelna praca, regularna modlitwa i życie w zgodzie z sumieniem. To wszystko są elementy benedyktyńskiej duchowości, które mogą odmienić nasze życie. Kiedy przyjmujemy te wartości, nasze domy stają się prawdziwymi świątyniami, gdzie Bóg czuje się mile widziany i gdzie Jego błogosławieństwa mogą swobodnie przepływać. Moc błogosławieństwa świętego Benedykta rozciąga się nie tylko na nasze życie osobiste, ale także na całe nasze otoczenie, rodzinę, przyjaciół, współpracowników, a nawet tych, których uważamy za wrogów. Święty Benedykt uczył, że miłość Boża nie zna granic i że naszym powołaniem jako chrześcijan jest niesienie tej miłości wszystkim, których spotykamy na naszej drodze. Kiedy prosimy o Jego wstawiennictwo, jednocześnie otwieramy się na działanie tej samej miłości w naszych sercach. To oznacza, że błogosławieństwo, które otrzymujemy, nie jest tylko dla nas, ale ma być dzielone z innymi, tworząc coraz szersze kręgi Bożej miłości i pokoju w naszym świecie. Często spotykam się z pytaniem o to, czy można prosić świętego Benedykta o rzeczy materialne, czy jego orędownictwo ogranicza się tylko do spraw duchowych. Odpowiedź jest jasna. Bóg troszczy się o całego człowieka, nie tylko o jego duszę, ale także o jego ciało i wszystkie jego potrzeby. Jezus w Ewangelii podle świętego Mateusza mówi: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. To oznacza, że kiedy stawiamy Boga na pierwszym miejscu w naszym życiu, On sam troszczy się o wszystkie nasze potrzeby. Święty Benedykt, rozumiejąc tę prawdę, może wstawiać się za nami we wszystkich naszych sprawach, zarówno duchowych, jak i materialnych, zawsze jednak w perspektywie naszego wiecznego zbawienia.
Praktyka noszenia medalika świętego Benedykta czy umieszczania jego obrazu w domu to nie tylko tradycja, ale także codzienne przypomnienie o naszym powołaniu do świętości. Każdy raz, gdy spojrzymy na ten święty przedmiot, możemy przypomnieć sobie o obecności Boga w naszym życiu i o tym, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. To może być moment na krótką modlitwę, akt strzelony, czy po prostu chwila wdzięczności za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymujemy. W ten sposób nasz cały dzień może stać się nieustanną modlitwą, a nasze serca mogą pozostawać w stałej więzi z Bogiem, bez względu na to, czym akurat się zajmujemy. Kiedy myślimy o rozpoczynającym się miesiącu jako o czasie szczególnych błogosławieństw związanych z orędownictwem świętego Benedykta, warto także pamiętać o naszej odpowiedzialności jako chrześcijan. Błogosławieństwa, które otrzymujemy, nie są tylko dla naszej własnej korzyści, ale mają nas motywować do stawania się błogosławieństwem dla innych. Święty Benedykt całe swoje życie poświęcił służbie Bogu i bliźnim, a jego przykład pokazuje nam, że prawdziwe szczęście pochodzi z dawania siebie innym. Kiedy więc prosimy o jego wstawiennictwo, jednocześnie zobowiązujemy się do naśladowania jego przykładu miłości i służby. Teraz, gdy zbliżamy się do końca naszej wspólnej refleksji, chciałbym zaprosić Cię do odmówienia modlitwy medalika świętego Benedykta. Ta piękna modlitwa, która od wieków niesie pocieszenie i ochronę milionom wiernych, może stać się także Twoją codzienną podporą i źródłem siły. Módlmy się więc razem. Krzyż święty niech będzie moją światłością, niech smok szatański nie będzie moim przewodnikiem. Zejdź przed szatanie, nie namawiaj mnie do próżności. To, co mi ofiarowujesz, jest złem. Sam pij swój truciznę. Amen. Niech ta modlitwa, odmówiona z wiarą i zaufaniem, otworzy Twoje serce na wszystkie błogosławieństwa, które Bóg pragnie Ci dać przez wstawiennictwo świętego Benedykta. Zachęcam Cię do wzmocnienia tej modlitwy poprzez napisanie jej w komentarzach i mentalne skupienie się na błogosławieństwach i intencjach, które chcesz powierzyć opiece świętego Benedykta w tym miesiącu lipca. Kiedy piszesz te słowa, nie rób tego mechanicznie, ale z pełną świadomością ich znaczenia i mocy. Wizualizuj swoje prośby jako już spełnione. Dziękuj Bogu za Jego dobroć i otwórz swoje serce na wszystkie niespodzianki, które może przygotować dla Ciebie w nadchodzących dniach. Pamiętaj, że Twoja wiara i zaufanie to klucze, które otwierają drzwi Bożych skarbnic łask. Dziękuję Ci z całego serca za to, że spędziłeś ze mną ten czas w modlitwie i refleksji. Jeśli czujesz, że to przesłanie dotknęło Twojego serca i chcesz podzielić się swoimi przemyśleniami lub świadectwem, zachęcam Cię do pozostawienia komentarza. Twoje słowa mogą stać się błogosławieństwem dla innych, którzy również szukają nadziei i pokoju.
Jeśli to materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka i rozważ subskrypcję kanału Świątynia Światła, gdzie regularnie znajdziesz nowe modlitwy, refleksje i błogosławieństwa. Na ekranie pojawia się teraz kolejny film, który pozwoli Ci kontynuować otrzymywanie błogosławieństw i modlitw. Niech święty Benedykt błogosławi Ciebie i Twoich bliskich, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże Twoich serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Amen.